Yo.
Yo.
Kamizelka!
No, my będziemy cię, Rocky, chronić, kurwa.
Założyłem kamizelkę, kurwa! Musimy cię chronić, tak.
Mamy...
W ogóle patrz na tego jego psa, jak teraz ustawiony.
<laughs> Z tym łomem, kurde.
Tasy.
Dobra, Rocky! A czekaj, chodź, pokażemy mu najpierw jeszcze jeden easter egg, chodź.
Oh god. Anime.
Easter egg?
Tu ogólnie sprzedajesz rzeczy, co nie?
Spirits and Soul Consultation Office.
Jest. Tu
Tak.
Dzień dobry.
sprzedajesz rzeczy, ale tutaj jest...
Tutaj jest ciekawa rzecz, chodź, chodź, Rocky, tu.
Hmm? Co?
<laughs> Mr. D!
<laughs>
Dobra, naszą dzisiejszą misją, chłopaki, będzie znalezienie kodu nuklearnego i klucza do nuklearki.
My!
Jest kilka miejsc, gdzie możemy to znaleźć, więc może być to problematyczne i może być to długie.
Głośne to.
To jest strasznie głośne!
Wiem.
Spawn!
O, mogę ci chodzić po głowie.
Najpierw Max, czekaj, nie, najlepiej się zrespić w garażu.
Kurch! Co, że niby tu...
O, to fajny garaż. A, tutaj.
Tak, i tutaj możemy znaleźć za Repair Kitem, możemy znaleźć
I że niby tutaj jest coś?
Refill ammo.
klucz.
A jeżeli go nie ma, to co?
Jeżeli go nie ma, to jest w innym miejscu.
W jakim?
O, wow.
W wielu miejscach. Mogę ci podesłać, żebyś sobie otworzył na
Repair kit.
Oh my god.
drugim ekranie.
Nie, ty jesteś mapowym. No to nie ma tu!
Ja jestem mapowym.
Oh god.
To ty jednak bardzo się znasz na tym anime.
Dobra, chodźmy.
No, <laughs> ja aż tak bardzo się nie znam, ale no.
Siadajcie.
To co?
Siadajcie.
Będziesz rozjeżdżał?
Będę rozjeżdżał.
Ej, co jest? Wsiadłem? O!
Tak,
Czemu mi
Siadaj, siadaj, wystarczy tak wejść.
wsiadłeś.
łapy latają?
Co ty tam, Rocky, robisz?
Czemu mi łapy latają?
<laughs> Co ty?
Ej, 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 co ty robisz?
Co ty?
<laughs> Moje pierwsze spotkanie z anime.
Ej!
Ja nic nie wiem.
What the
Co ty robisz tam? Spotkanie i łapki już chodzą, kuźwa. Ej, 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 kolega! Co ty tam robisz?
Rocky, are you okay?
Nie mogę się powstrzymać, to jest mocniejsze ode mnie. Ej, jest pod M mapa?
Nie.
Nie.
A tam
Nie ma.
Oj, animki idą.
Denji jest.
Ta.
Nagatoro idzie! Idź do chórka!
Szybko, właź do kościoła i bierz broń.
Byłaś.
Dobra.
Okej.
Nagatoro! A to chyba nie jest ona.
Nie strzelaj we mnie, kurwa!
Ej, ej, z karabinem!
Jest broń.
O, z karabiny tam są, co jest?
Dobra, leży.
Okej.
What?
Dobra, let's go, let's go, let's go. Uciekamy stąd, chłopaki.
Dobra.
Da, bo tutaj się zaczyna i ten ich...
Idę.
O, dobra, idziemy do Każdy bierze auto?
Tak, schodzą się. Każdy bierze auto.
Dobra.
No chyba tak będzie lepiej.
A, każdy. A ja już... No dobra.
Idą! Szybko! O, nie.
Nie ma turbo.
Chyba nie.
O, ale ich tu idą. Woodpine. To w tym mieście chyba nie będzie, co nie?
To nie ma w Woodpine.
O, idą animce.
Jest jedynie w Willesden.
A to są animce. Welcome to Woodpine.
Ale ja jestem ten, ja mam szybkie to auto.
Co one tam gadają w tle?
No lepiej się tym steruje niż w tym symulatorze.
A czekaj, czekaj. Czekaj, tam było ten,
McDonald's.
No, sorry.
śnieżny biom. Ała!
Rozjechałem anime, 0 expa.
Tylko pytanie, czy ten klucz nie będzie w sejfie, czy...
Jest klucz i kod.
Tak, ale czy on nie będzie w sejfie, do którego też trzeba klucz?
I don't know.
Mhm. Ej, ale to jest duża mapa, to powinno być to darmowo i sławno.
To jest mega duże.
Darłowa i sławna.
To jest jeszcze większa mapa, chłopie.
Jedziemy z Darłowa. <laughs>
Polish Car Anime Simulator. O, miasto anime.
Z drogi mi tu, kuźwa.
Oj.
Uważaj, <laughs>
Myślałem, że ty
Oh
uważaj.
że zostaniesz wywalony w powietrze.
shit! W prawo!
Prosto i w prawo, o Jezu.
Prawo?
O, uważaj! Tu jest anime, który rzuca granatami.
Granat!
Fuck.
What? No!
Fuck, już jadę, spokojnie. Już nie mogę.
No jedź! No, anime mi skoczyło na
Nie mogę.
Uciekajcie!
auto!
What the
Uciekajcie w prawo, jakby co pojechałem.
Weź to anime!
fuck? Ja nie wezmę ci tego anime.
Ej, tu jest złomowisko i
Weź mi to anime!
Anime mu na masce utknęło.
pociąg! Dobra, let's go, let's go, let's go, let's go.
Okej.
Tylko koło pociągu były animce i była chyba oto pustynia jest, widzisz?
O, dobra, na pustyni są trzy rzeczy.
O.
Jest ten chyba...
Nie ma, nie ma wody na pustyni.
Jest Nuclear Silo.
Ej, patrz, tu jest ta nuklearka! No to jest to, po prawej.
Tak, w Nuclear Silo możemy znaleźć też kod, więc możemy tam podjechać.
Mhm.
Czyli to nie jest tutaj odpalenie tej rakiety atomówki.
Właśnie chyba tu.
No jakby tak na logikę chyba na pustyni.
Uwaga!
Snajperka gdzie? Snajpera słyszałem.
No.
No są tutaj, pilnują tej bazy.
O fuck. Ła.
Dobra, a nie.
To on żyje? On już nie żyje, on już nie żyje, ten jeden.
Ta. Jest tam jeszcze jeden dalej.
Idę, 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 idę.
Tak, tak, tak.
Widzę go. Dobra, padł.
Ała! 35 HP!
Uważaj, uważaj.
Dobra, chodźcie, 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 szybko, szybko.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Obym nie stracił za dużo HP tutaj.
Biegnij, biegnij za Maxem, bronię twoich tyłów. Ty nie
Ja
No chyba, że
masz
tu po...
kole mam wypić.
tego. Możesz wypić.
Może wypić. Ja tu raz poleciałem, a to miałem snajperkę, to łatwo było mi ubić wszystkich z daleka, nie?
A, kola dała 5 HP.
Musimy znaleźć warehouse!
O! Żołnierz!
O!
Ała, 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 ała.
Fuck, przeładowuję.
Padł.
O, padł.
Za nami animki.
To była ona, czy...
Nie.
Nioch.
Nie wiem.
To było nioch.
Nie.
To jakiś agent jest, what the fuck?
Co on miał?
Idzie tu gnojek. Oh god. Oh god.
O, god, anime idzie do nas.
Sio.
Oh sheesh! Oh fuck!
A! Nie!
Uważaj! Uważaj!
Nie! Co mam zrobić?
Fuck, fuck!
Uciekaj!
Anime! Anime!
Kurwa.
O Jezu, padłem!
O! <laughs> Ile ich tu jest!
Padłem.
Horda?
Ile ich tu jest? Horda przyszła!
O kurde, gdzie ja jestem teraz?
Oh my god!
Kurde.
Na początku! Oh my god!
O nie.
Ej, weszły mi tu.
Ile was jest nagle? Jeszcze ty...
No.
No. Gdzie mogę się zrespić?
Dobra, nie żyje, nie żyje chłop. O,
Uciekam stąd!
Kurde, głupie anime zrobiło Nintendo na mnie, seppuku czy
O, ała!
kurde i...
inne tam.
A! Nie! Fuck off!
O nie!
Kurna!
Nie! Nie!
Nie!
Nie!
Kurna.
Nie!
Ubiłem ją!
Amunicja mi się, Max, kończy. Cześć, Max! <laughs> Gonią mnie!
Do auta szybko!
Do auta, do auta! Jedź, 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 jedź!
Go, go, go!
Przestańcie rzucać, wy głupie animce!
O! Ale gdzieś tu powinien być kod!
Oj.
To później tu wrócimy, później tu wrócimy.
Ale nie jest... Ale jest powiedziane, że on tu jest?
Jest napisane nuclear code, że może być.
Czy może tu być? Ale że... No, że może być, ale no skoro go nie było, znaczy, że go nie ma.
O, to jest przesrane.
No są.
O, dobra.
Co jest?
Są tam.
A Niemcy do mnie zaczęły strzelać na drodze.
W pociągu, czekaj, pociąg.
Piję kole.
With overrouted boxcar.
To.
Along.
Idzie, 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 idzie tutaj.
Okej. Jesus, zlękłem się.
Co ja mogę takiego znaleźć, żeby
Dobra, leży.
Dobra.
tutaj ich rozwalić?
No broń jakąś musisz znaleźć.
Fuck!
Uważaj!
Gold Rush Casino. <gasps> Pójdę tu, słyszę piłę.
Mam kod! A nie, to jest explosive. Okej.
Kurde.
Holy fuck, jestem w kasynie.
Ja mam mało tego, mało ammo.
Tak samo, będziesz musiał siedzieć przy łomie.
Jesteś w kasynie?
Tak, jestem w kasynie.
W kasynie też możesz szukać tego kodu.
Szukaj, szukaj.
Mhm. Ale słyszę piłę mechaniczną. Requires casino locker key.
Fuck.
Nie mam ammo, Chucken. Nie mam ammo, nie mam ammo, musisz ją ubić.
Nie mam, kurde, też ammo i HP.
O jest.
Ła!
Słyszę piłę.
Ale chyba ją ubiłem.
O Jezu, mam ją tutaj! Chucken chleb!
Nie mam ci jak pomóc, mam mało HP!
Holy.
O Jezus!
Ktoś cię goni, Max?
Nie mam się czym bronić, a mam crowbar w sumie.
Masz crowbar, kurde, możesz bić crowbarem.
Dobra, mogę crowbarem. Oh my god, ile ich tu jest! Oh my god.
Denji!
A, strzelają!
Fuck, wychylić się nie mogę.
Strzelają!
Denji!
Ja nie wiem, co ja mam
Don
O, tu jest...
robić, Chucken.
Mam chyba wagon, do którego muszę się dostać.
Donato, czy jak to?
Jak ja mam się dostać do tego wagonu?
Where are ya?
Fuck!
Zamknąć drzwi.
Anime mnie atakuje!
Jadę ci pomóc! Uważaj! Uważaj, odsuń się!
Dobra.
Ła, ła! <laughs> Nie trafiłem!
Fuck! Mam loa, mam loa! Mam wagon, do którego musimy się dostać, nie?
Jadę stąd, uciekamy.
Ten wagon?
Szukaj napisu Madusę.
Czego mam szukać? Co to za tunel?
O, do
Jak
Co to za tunel?
tego wagonu, tutaj gdzie jestem, musimy się dostać, tu jestem.
Oni tu strzelają.
Nie mogę wjechać do tego.
Tak.
Muszę czekać, podjechać. Ale jak się do niego dostać?
Holy fuck.
Na górze są drzwi. Trzeba się na niego wspiąć. Jestem w środku.
Nic nie
Dobra.
Uuu,
widzę! Gdzie ja zjeżdżam?
O!
mamy broń.
Ale tego nie można wziąć.
Oh fuck, ała!
Ja nie mogę tego wziąć.
Ja mam.
Ty wziąłeś.
<laughs>
Dobra, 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 dobra. Explosives.
Explosives. Nie ma tu kodu. Dobra, to pociąg można wykluczyć.
No to ja ten.
Tutaj jest po prawej tartak. Zaraz będziemy koło ciebie.
Widzę.
O
O, cześć, Rocky!
Jej, siema!
Siema!
hej!
<laughs> Ja tutaj zjeżdżałem na chama tak na dół.
Jedziemy, jedziemy.
Wow, uważaj!
Jezu.
Au! Bang, bang. Nie trać ammo.
A skąd się anime <laughs> pojawiło?
Dobra, zjeżdżamy na hama.
Nie wiem, ale widzisz, jaką ja trzymam spluwę?
Tak, na chama.
Kurwa?
Uważaj, lepiej się trzymaj.
Uwaga! O!
Wow, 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 Max!
Co jest?
Gdzie ty jesteś?
Co jest?
Oh my god!
Gdzie Max poleciał?
O! Hello.
Słyszę go.
Siema. No on tam skacze sobie.
A ja go chyba nawet już... O, kolejna animce. Tak, on tutaj jest już.
Jest tam? Dobra.
Gambare, gambare, jest tutaj.
Wywalaj.
Postrzelałbym do niego, tak, ale... O.
A?
Uważaj na...
Podbieg, podbieg do mnie! Biją mnie, biją mnie!
Granatem! Idę, idę!
Kurwa! Mamy go!
Jest!
Yeah! Zbierać kasę, zbierać kasę, szybko, szybko,
Ale siano!
Kurwa!
szybko, szybko, szybko!
A czym się zbiera?
Pieniądze! Nachodzisz, nachodzisz. Za tobą, Max, za tobą!
Wchodzisz, po prostu wchodzisz.
A! A, deku! A!
A to Rocky! Uważaj, gonią cię! Dobra, wykluczyliśmy garaż, wykluczyliśmy kasyno i pociąg.
Mhm. Mhm.
To musimy znaleźć Willesden.
Motel.
Ten jest, może być też chyba ta.
Co to jest miasto Willesden?
Może być to też military base, a nie checkpoint.
Uuu.
Mansion, Desert Gas Station, Radio Station i Trailer Park.
O Jezu.
Fucking hell.
Tu w prawo chyba wtedy tak jechaliśmy, czy nie?
Nie, w prawo nie jechaliśmy.
Ale śmieszne by było, jakby te animki też wchodziły do auta i
Mhm.
Do aut?
nas goniły, tak, i nas goniły tymi autami.
I don't wanna.
Drive-by.
Widzę animca, idę go rozjechać.
Od razu na niego skręcił.
Co zrobić za Niemca? Smalec.
Thanks.
Pasztet z anime. Ej, to jest dobry tytuł. Pasztet z anime.
I możemy przeszukać ten domek, te domki.
Następny! Boing. Wow, uderzył mnie!
Dobra, ja wyskakuję i idę szukać.
To mnie też wtedy.
Czy to nie jest Grove Street?
Grove Street Home.
Tu też.
Rozglądajcie się, czy przypadkiem horda nie będzie biegła w naszym kierunku, ne?
Na, na, na.
No tak przypadkiem.
Light ammo. Heavy ammo mam tutaj u siebie.
O, biegnę.
O!
Przyda mi się.
To ja idę też. O! Nie, tu jest light, tu heavy.
The Squoja! Czym jest Squoja?
Nice.
I don't know, man.
A i tu jeszcze heavy było.
Idę dalej, idę dalej.
Rewolwer.
M14 scope.
Bierzcie, bierzcie, ale to trzeba mieć M14.
No. To weź.
Dobra, nie ma tu już chyba nic. Szukamy gas station. Oj, idź mi stąd.
O Jezu.
Jesus.
A weźcie sobie to drugie auto jeszcze.
Jezu, ale zwłoki.
Na dwa auta będzie też ciekawiej.
Tu.
Dobra, to ja będę stał na twoim.
No dobra.
Dobra, to ja jadę.
Madus!
Let's go!
Yahoo!
O, a tutaj są jeszcze jakieś domki.
4000 mam. O kurde.
Co to jest za domek?
Ale one się...
One są otwarte?
Tak.
Uuu.
Ja idę do tego drugiego.
To tu coś może być.
Jest jeszcze jedno autko, Chucken.
Light ammo.
Tylko light ammo, dobra. Nie trać ammo,
<laughs> Musiałem
Shotgun
nie trać ammo, nie trać ammo,
killa.
ammo, shotgun ammo.
rozjadę.
Chciałem killa zrobić.
Oh my god, ale go wyszczeliłem.
Pasztet? Dobra.
Powie pasztetos.
<laughs>
Pasztetos za Nimcos.
Nie ma nic.
O, ta pustynia i droga trochę taki long drive.
Nothing.
Ta.
<laughs> Tylko że to jest lepszy long drive niż the long drive.
Oj tak, <laughs> zdecydowanie.
<laughs>
Jest jakiś
Zwłaszcza w Metal
Ale możesz naprawiać auto, możesz robić wszystko.
outpost. Możesz robić wszystko?
Wszystko.
Ło!
Uuu, what is this?
Jakiś prąd.
Coś tam jest.
Pistol.
Ej, to jest gas station, Rocky, tam musimy podjechać.
Uuu! Ładny.
No, chyba ta.
Ładny pistol znalazłem.
No ja też mam ładny pistol. O, za tobą dużo anime biegnie. Ło, chłopie, o Boże.
Gas line. Właśnie.
Małe osiedle.
Tutaj też musimy podjechać, uważaj, uważaj,
O!
Oh my god, outpost!
uważaj, uważaj. Tutaj też musimy podjechać, Max.
Z tyłu!
Z tyłu, Max.
Gdzie z tyłu?
Na ulicy.
To są kultyści!
A! Kuźwa, ale oberwałem.
Nie widzę.
To są kultyści!
Ty, no dostałem dwa razy i już prawie padłem. 5 HP miałem.
Dobra, ubiłem.
To snajper też jest.
No dobra.
No, od tego snajpera najwięcej.
Oh my god! Chleb mi! Ała!
Jest friendly fire czy nie?
Dobra, dobra. Nie ma.
Chyba nie. Ale coś mnie jeszcze ustrzeliło tutaj.
Dobra.
Jeszcze są kultyści gdzieś.
To ty tam, Chucken, się tam strzelasz, tak?
Jesus!
Jezu, ile tu jest!
Ty! Mamy chyba hordę!
No.
Uuu.
Ła, szczelił we mnie, gdzieś jest jeszcze.
Tak, gdzieś jeszcze jest kultyst.
Ej, dobra, wszystkie budynki po prawej sprawdzone. Nie ma.
Kultysta jeszcze gdzieś jest.
A nie, jeszcze jeden.
Mam go, mam go!
Strzela, strzela.
Dobra, leży.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Po prawej sprawdziłem, nie ma.
Tutaj jeszcze jest jeden.
Co ty tam chcesz?
Latają tu.
Ła!
Jezus! Ile za murem jest animców!
Fuck, fuck, fuck!
Oj, strzelają. Oj, strzelają.
Leży. Ła!
Siema, Chucken.
Kurde, 44 HP mam!
Ubiłem, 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 ubiłem. Wycofaj się, wycofaj się. Oj,
A!
Ubity.
sorry. Sorry, sorry,
On leży.
Jesus, nie strasz mnie!
sorry.
Okej.
Dobra, clear.
Nie clear, nie clear, nie clear!
A!
O!
Ja pierdzielę!
Oh my god!
Jaram się pan!
Rocky, Rocky, o Boże, Rockiego spaliło!
No!
No
Spaliło Rokiego!
Shit!
nie!
Głupia!
Nie!
Akurat
Ona jara!
O!
Ona
Palę
jak ja to się
jara, uważaj!
się, Max, palę, chyba zginę, chyba zginę,
zaczęło robić.
No!
chyba zginę!
Chucken, nie!
Come on, come
Nie!
Don't leave me!
on! A! O!
No!
Padłeś?
Padłem.
Shit.
A tu się nie da wejść, o Jezu.
Ja mogę kupić dobrego.
Żadne a mam, spierdzielaj! Idź, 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 idź! Kurwa!
Żadne amam.
<laughs> A mam.
Tell me where are ya?
Idę ci pomóc.
Gdzie mam się odrodzić?
Nice, dzięki, dzięki, dzięki.
Gdzie mam się odrodzić?
Zresp się w town i musisz przejechać przez most.
Dobra.
Znaleźliśmy Vincent chyba.
Coś tu może być?
W storage'u.
Town. Ale
Tutaj to wygląda jak storage, trzeba się tam dostać.
Idę do Police Department.
w którą stronę żeście pojechali? To jest pytanie teraz.
Takim mostem przez górę jakby, takim wiaduktem.
Przy stacji benzynowej się odrodziliście?
Możesz w garażu się zrespić, żebyś miał bliżej też.
W garażu, tak.
Kurna, mówicie, że town, to się zrespiłem w townie. No to
No to jedź w
To
gdzie mam teraz
kierunku
dobrze.
jechać?
garażu.
A ja wiem, gdzie jest garaż, kuźwa?
Dobra, jestem w
Poczekaj.
Jak znajdziesz Ronalda McDonalda, to tam jedź tą drogą wylotówką.
środku.
Okej.
M9.
Jestem w środku magazynu.
No tylko teraz pytanie, wyjechaliście jak koło McDonalda, mieliście McDonalda po prawej czy po lewej, jak wyjeżdżaliście z miasta?
O kurde. To nie pamiętam.
Drogą w górę jechaliście za McDonaldem?
Chyba w górę, chyba w górę.
Chyba w górę to było.
Anime mnie goni.
Słyszę.
Jeżeli macie Denjiego po lewej, to chyba tędy muszę jechać.
O, nie tak.
Widzę, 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 biegnę, Rocky!
O, dzięki.
Proszę.
O, że się rozczłonkował.
Przejeżdżaliście koło Starkadę?
Dwóch garażów.
Chyba ta...
Chyba.
Chyba.
Gdzie jesteś, Chucken?
Szukam rzeczy.
Rzeszy.
Rzeszy.
Trzy.
Szukam Rzeszy.
Dobrze, że nie trzeciej.
Znalazłem jakiś...
<laughs>
Rzeszy. <laughs> Trzeciej. Szukam...
Znalazłem jakiegoś tego.
M9 znalazłem.
No sam to powiedział.
O Jezu, szukam rzeszy.
Rzeczy.
Nie wiem, ja też zaraz będę musiał gdzieś dalej jechać chyba.
A w mansion może coś być, co nie?
A jakby już raczej głównie chyba tylko w Mansion, bo jakie jeszcze lokacje zostały?
Ta, też może być mansion.
I don't know, man.
Leży.
Dobra, jadę stąd, Chucken. Nie ma co, żebym tu siedział.
O, hi.
Dobra, to się najlepiej rozdzielmy.
Słyszę jakiś samochód.
Aligator!
Wyjedziecie?
To ja. Aligator.
Wjeżdżasz do mansion?
Siema.
Dawaj! Pomóż mi!
O Jezusie!
<laughs>
Co tu się dzieje?
Tak, ze snajperką! Anime na mnie stoi!
O, Rocky.
Ty wlazłeś mi tu do mansion? A, jesteś tu.
Na podwórku mnie rozwaliły.
Jadę stąd. No, chcę stąd
Oh god!
Rozwaliły cię!
jechać!
Rozwaliły mnie na podwórku.
Te, zabili mnie.
Dobra, chłopaki, szykujcie się, kuźwa, jedziemy wpierdzielić Denjiemu, zebrać trochę kasy przynajmniej.
Bo jeszcze więcej tych kluczy musisz znaleźć.
Zetnij trochę drzew.
Wiesz, to normalnie do nuka to przynajmniej 3 klucze trzeba mieć, nie?
Ta, jest Nuclear Silo Access Key, Missile Control Room Key i Nuclear
Oh god.
No!
Silo Armory Key. Ale to już są
No!
Czy Denji poszedł...
wewnątrz tego Nuclear Silo, yeah.
Are you sure?
O, zimowy.
Jest biom zimowy.
Czy
Denji, kurwa!
Oh.
Denji poszedł na grzybobranie?
Denji!
Przy następnej próbie musimy się.
Ej, tu nas nie było.
Ja wam to wyślę i będziemy musieli się rozejrzeć.
A to jeszcze go nie ma.
Ej, tu nas nie było, co to jest?
Rozdzielić i rozejrzeć. Pershing.
O! Co to za domek?
Okej.
Się okaże, że tu w takim domku gównianym.
No jak tu będzie coś!
Shelter!
Shelterki.
Wlazłem do
Shelter co?
Co? Enter Shelter!
shelter!
Idę.
Ej, to jest Fallout Shelter przed nukiem, żeby się ukryć.
Idę.
Co jest?
Idę. Idę.
AR4, AR10 dostałem.
O! Halo!
Wow.
Halo! Co tu się dzieje? Halo! O, halo! O kurde.
Była jedynie broń w środku.
Aha, nic więcej.
Aha, Denji już tu szaleje.
No Denji ta.
Ta, Denji już nad nami szaleje.
No będziemy mu wpierdzielić, chodźcie. Co, gdzie on jest?
O, pod spodem.
Chleb mi!
Ała!
O Jezus! Przeładowy...
A!
Ktoś ma zero już!
Leży, kurde.
O, dobra.
Jest!
Money! O, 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 o!
Ale jaje.
Wróżka jakaś idzie do mnie.
Zębuszka.
O nie!
<laughs> Tak, eksplozja ona wali.
Won, kuźwa!
Czemu ona popełniła Nintendo?
<laughs> Wróżka, to jest czarodziejka, Max.
Wróżka, kuźwa.
Wróżka.
<laughs> Zębuszka. Ej, toga!
Wróżka animuszka.
Wypierdzielaj, kuźwa.
Jeez.
<laughs>
Idź mnie stąd.
Dobra, nic tu nie ma.
Harpun. Uhaha.
Idź zrobić anime kupę.
To no przy następnym tym ja myślę, że po prostu się rozdzielimy, nie? Będzie łatwiej wtedy.
Ole i łeb odpadł. Anime dziewczynce.
No ale jak montowałem w poprzednim odcinku, częściej znajdowaliśmy ten kod, ale klucza nie.
Ała, ała.
Ale czy ta anime dziewczynka... O Jezus.
Ale satysfakcjonujące jest takie odstrzelenie komuś głowy.
<laughs> Wow!
<laughs> Zwłaszcza anime.
Może powinieneś pójść z tym do psychologa?
Do następnego rana biorę snajperkę, bo ona jest naprawdę spoko.
Pasztet z anime.
Ta. I po prostu rozdzielimy się, pójdziemy w trzy inne kąty mapy. Tam bym zaczął szukać.
Okej. Okej.
Jep.
To tyle.
Zgadzam się.
Dziękuję.
To tyle.
Tylko ja chciałbym
To najdłuższe anime w
Nara!
hordy zobaczyć.
moim życiu. Nara.
Nie ma hordy.